Dał miłości drugą szansę. Ożenił się z piękną młodą rozwódką. Szczęście bywa ulotne. Lekarz wpadł w depresję i popełnił samobójstwo, używając rewolweru kaliber trzydzieści osiem.
Kiedyś czułem się jak w błogim niebie. Teraz widzę, gdy jestem bez ciebie, że to wszystko było ustawione, a moje serce niezrównoważone. Mam już dosyć pseudobłogich bredni. Kim pani przy ladzie, a kim znowu był poprzedni. Przez te wszystkie myśli ja mam znowu w głowie mętlik. Czy się warto parać, czy nareszcie kopnąć dziennik? A! Krzyki, no i łzy u ciebie na klatce.
Aha.
Szlugi palą przed liceum na chatce.
Aha.
Miłość zostawiona w kawce karawce.
Okej.
Ja to wszystko chcę omijać już w walce. Biorę oddech i zostawiam wszystko to za sobą. Pozostawiam ciebie, no i pokrwawione serca logo. Zostawiłem też cząsteczkę siebie. Gdy twój chłop zaś będzie nazywać cię zerem, spójrz, nie jestem jeden. Dziwnie chodzi mi się po ulicy, wokół chodzą tylko oni, tacy napastnicy, co do klubu zawitają, by brać pannę w leasing. Jednak umowa posiadania kończy się na kissing. Mua. Pozostawiam finezyjne brednie, mam już dosyć tego stresu w maturalnej przerwie. Może przyda się wyjechać do Chorwacji, no pewnie. Mam podziurki tego zgiełku ulic brudnych jak przester. Biorę teraz bardzo płytki wdech. Smartfon, galeria, delete. Hey. Usuwam miliony zdjęć. Hey. Po czym mi piszesz okej. I guess that this is the end.